Ile razy doświadczyłem tego, że Matka Bożego Syna zwraca swe miłosierne oczy ku troskom człowieka strapionego i wyprasza łaskę takiego rozwiązania trudnych spraw, że w swej niemocy zdumiewa się on potęgą i mądrością Bożej Opatrzności. Jan Paweł II.
Nie zrozumiemy duchowości Karola Wojtyły, księdza, biskupa, papieża Jana Pawła II bez jego szczególnej relacji do Matki Bożej. W jakiejś mierze Chrystus prowadził go do Matki Najświętszej, ale też Matka Najświętsza uczyła go miłości do Chrystusa. I tak trwało przez całe jego życie.
Dla Karola Wojtyły Maryja była przede wszystkim matką. Jak mówią podania, to tutaj w Kalwarii Zebrzydowskiej Jan Paweł II jeszcze jako mały Karol odkrył swoją nową matkę, którą pokochał i której się cały zawierzył.
Ta relacja kształtowała się już w jego okresie dziecięcym, ale chyba najbardziej dramatyczny moment w tamtym czasie dziecięcym znalazła wtedy, kiedy umarła mu matka. I wtedy jego ojciec wziął go do Kalwarii Zebrzydowskiej. Razem modlili się przed obrazem Matki Bożej Kalwaryjskiej i ojciec mu powiedział: odtąd tutaj masz swoją matkę. To jest twoja matka.
Gdy był metropolitą krakowskim, a także papieżem, gdy mówił, że ona, czyli Maryja Kalwaryjska, wychowywała jego serce od najmłodszych lat. Tutaj do niej przybywał na modlitwę, przybywał, gdy przeżywał jakieś trudne chwile, ale także gdy miał do rozwiązania jakieś ważne problemy, pełniąc funkcję metropolity krakowskiego. Mówił, żadna z tych spraw, które czasem niepokoją serce biskupa, nie dojrzała inaczej jak poprzez omodlenie jej w obliczu tajemnicy wiary, jaką Kalwaria kryje w sobie.
Ja sobie nie wyobrażam, żeby Ojciec Święty był w Krakowie, żegnał się z różnymi miejscami, a nie był u Matki Bożej Kalwaryjskiej. Wszystko zostało wysłuchane. Zawsze jak miał święcić kleryków, to pościł wcześniej i jechał do Kalwarii. Na przykład szedł w góry, pochodził, ale kończył pójściem do Kalwarii, szczególnie do kaplicy Matki Bożej Kalwaryjskiej.
W 2002 roku przypadała 400-letnia rocznica Kalwarii Zebrzydowskiej. Przygotowując program uroczystości, nie mogliśmy zapomnieć o pielgrzymie kalwaryjskim, jakim jest Ojciec Święty Jan Paweł II. Kiedy ksiądz kardynał Franciszek Macharski prosił, żeby prowincjał Bernardynów i kustosz kalwaryjski, żeby przyszli do niego, bo jest sprawa ważna. No i pierwsze pytanie, kiedy będą uroczystości zaśnięcia i wniebowzięcia Matki Bożej? Ale no i by jakaś nadzieja bardziej jeszcze się zaczęła, że no coś już jest chyba planowane, skoro ksiądz kardynał wychodzi z takim zapytaniem. Dla nas było takim wielkim i powiedzmy i wyróżnieniem, że ostatnia msza święta, która będzie w czasie tej pielgrzymki celebrowana, to jest właśnie zwieńczenie jubileuszu 400-lecia w Kalwarii Zebrzydowskiej.
Przybywam dziś do tego sanktuarium jako pielgrzym, tak jak przychodziłem tu jako dziecko i w wieku młodzieńczym. Staję przed obliczem Kalwaryjskiej Madonny, jak wówczas, gdy przyjeżdżałem tu jako biskup z Krakowa, aby zawierzyć jej sprawy archidiecezji i tych, których Bóg powierzył mojej pasterskiej pieczy. Przychodzę tu i jak wtedy mówię: witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia.
Ojciec Święty, przybywając do Kalwarii, nie chciał, aby to było jakieś spotkanie wielkie, plenerowe. Chciał, aby pomodlić się przede wszystkim przed obrazem Matki Bożej Kalwaryjskiej, dlatego To spotkanie z Ojcem Świętym miało miejsce wewnątrz bazyliki, która nie może pomieścić tak wielu pielgrzymów, choć wielu modliło się i duchowo łączyło, przebywając na Placu Rajskim czy wokół Bazyliki Kalwaryjskiej. Jednym z ważnych punktów tej pielgrzymki była modlitwa zawierzenia Maryi. To była jedna z najpiękniejszych modlitw pontyfikatu, jak ją potem oceniono. Ojciec Święty zawierzył wtedy Kościół, Polskę, świat, ale także poszczególne stany. Zwrócił uwagę na ludzi biednych, ludzi bezdomnych, ludzi samotnych, ludzi młodych, dzieci, także biskupów, kapłanów, rodziny. No i na końcu zawierzył siebie, powtarzając jeszcze raz słowa, które stały się mottem jego życia i także całego pontyfikatu.
Matko Najświętsza, Pani Kalwaryjska, wypraszaj także i mnie siły ciała i ducha, abym wypełnił do końca misję, którą mi zlecił zmartwychwstały. Tobie oddaję wszystkie owoce mego życia i posługi. Tobie zawierzam losy Kościoła. Tobie polecam mój naród. Tobie ufam i Tobie raz jeszcze wyznaję. Totus Tuus, Maria, totus tuus. Amen.
Kiedy w 2002 roku żegnał się z Polską, miał tego świadomość. Chciał się pożegnać z tą Matką Bożą Kalwaryjską, którą spotkał w taki szczególny sposób tuż po śmierci swojej matki. I raz jeszcze z całą mocą powtórzył Totus Tuus. I to zawierzenie Matce Najświętszej dla najbliższych osób towarzyszących wtedy Ojcu Świętemu w Kalwarii Zebrzydowskiej, ale także wszystkim, którzy oglądali tę jego modlitwę dzięki transmisjom telewizyjnym, to wyzwanie zrobiło ogromne wrażenie.
Sam fakt zawierzania się Maryi, swój początek bierze od ślubów lwowskich Jana Kazimierza, który wtedy Maryi zawierzył całą ojczyznę, losy Polaków. Potem przez wieki te akty zawierzania były ponawiane przez biskupów, przez prymasów. Także to jest jakiś cykl, który jest kontynuowany od wieków. Jan Paweł II jakby wszedł na tę drogę zawierzenia. Tutaj w Kalwarii chciał na zakończenie swojego pielgrzymowania do ojczyzny jeszcze raz zebrać wszystkie intencje wszystkich ludzi, których nosił w swoim sercu i zawierzyć ich Maryi Niepokalanej.
Człowiek nieraz musi wracać do swoich pierwotnych doświadczeń, postanowień, decyzji i w nowym już kontekście, wzbogacony o nowe doświadczenia, ponawiać to, co określiło już raz jego drogę, a teraz domaga się i potwierdzenia, i wzmocnienia. I gdy chodzi o to zawierzenie się Matce Najświętszej przez Karola Wojtyłę, temu towarzyszyła jeszcze jedna modlitwa, której nauczył go jego ojciec. Codziennie odmawiał modlitwę o dary Ducha Świętego dla siebie. I rzeczy, które wydawałyby się nam niemożliwe albo przerastające nasze możliwości, albo nie dla nas, teraz się okazują, że właśnie dla nas, dla nasze możliwości, dla nasze życie. Po prostu otworzyć się i zaufać, że Duch Święty poprowadzi nas tam, gdzie należy, a ostatecznie doprowadzi nas do szczęśliwości wiecznej.
Totus Tuus, cały Twój. Te słowa Ojca Świętego Jana Pawła II mogliśmy usłyszeć wielokrotnie, również podczas jego ostatniej pielgrzymki do ojczyzny. Jego relacja z Matką Bożą była szczególna. To u niej po śmierci matki mógł znaleźć opiekę i każdy może ją znaleźć, a Pani jest tego najlepszym przykładem, o czym pisze Pani w swojej książce Druga, najbardziej niezwykła podróż ku sobie. Dlaczego to właśnie Maryję warto wybrać za duchową przewodniczkę?
Myślę, że przede wszystkim dlatego, że taki był pomysł Pana Boga na nią. To ona jest tą, która przeszła przez życie w pełnym odkupieniu. Ona doświadczyła pełni łask paschalnych, więc jest tą, która najlepiej może nas wprowadzić w życie z Chrystusem. I Kościół od zawsze odnajduje w niej wzór kobiety absolutnej, totalnej, przepięknej, odważnej do granic, kobiety, która nie cofnęła się przed niczym, a przede wszystkim człowieka, który bezgranicznie ufał Panu Bogu. Mnie bardzo porusza w scenie zwiastowania to, że kiedy Maryja słyszy od Archanioła Gabriela, że oto zmieni się całe jej życie, że wszystko, co do tej pory myślała, wszystkie jej plany tak naprawdę biorą w łeb, będzie zupełnie inaczej. Ona wypowiadając to piękne zdanie, Ecce ancilla tua, oto ja służebnica, niech mi się stanie, tak naprawdę pokazuje nam, że ze strony Boga nic nam nie grozi. Chociażby wydawało się, że wszystko jest nie tak, ale kiedy rzucimy się w Jego ramiona, tak naprawdę wygramy życie.
No właśnie, czy my podobnie jak Jan Paweł II potrafimy oddać się w opiekę Matce Bożej?
Myślę, że my dzisiaj żyjemy w takich specyficznych czasach. Z jednej strony bardzo promujemy niezależność, taką indywidualność, Z drugiej strony mamy taką chorobę nadmiernego konsumpcjonizmu. I to sprawia, że my tak naprawdę nie stawiamy na dobrego konia. My stawiamy na rzeczy, na dobra materialne, a nie na relacje. I to nas prowadzi do tak naprawdę trudnego i smutnego życia, gdzieś tam w którymś momencie do osamotnienia, do takiego poczucia braku oparcia tak naprawdę. Nie wiem, czy my dziś potrafimy zaufać, ale jestem przekonana, że jest to rzecz, której nam bardzo brakuje i bardzo potrzebujemy.
Mówi się, że Jan Paweł II był apostołem geniuszu kobiety. Potrafił dostrzec jej nieodzowną rolę i znaczenie nie tylko w życiu, ale również w Kościele. Co jako kobieta szczególnie mu Pani zawdzięcza?
Ja bym powiedziała przekornie, albo wcale nie przekornie, ja mu zawdzięczam wszystko. I uzmysłowił mi to ojciec Karol Meissner, kiedy dziękowałam mu za jego wykłady i za jego teologię ciała, za jego sposób formułowania myśli. Ojciec Karol mi powiedział, a proszę nie mi dziękować, proszę dziękować papieżowi, bo to on mnie popchnął w kierunku właśnie małżeństwa, w kierunku zajmowania się teologią ciała. Myślę, że ja papieżowi przede wszystkim zawdzięczam to, że żyję w przepięknym małżeństwie. Dla mnie papież był papieżem małżeństw. On przepięknie wskazywał na to, że jeżeli w życiu postawimy na miłość wzajemną, to odkryjemy pełnię życia. Że to właśnie droga ku drugiej osobie, wyjście od siebie, i o tym jest dużo w mojej książce, gwarantuje nam przeżycie życia w sposób tak naprawdę niezrównanie piękny. To jest jedna rzecz, którą bardzo wyraźnie Ojcu Świętemu zawdzięczam. A kolejną jest to, że myślę, że gdyby nie nauka Jana Pawła właśnie o tym, żeby zapominać o sobie, żeby wychodzić ku drugiemu. To jest nauka Soboru Watykańskiego II, którą papież bardzo podkreślał. Gdyby nie ona, pewnie bałabym się zostawić moją prawniczą karierę, być mamą piątki dzieci i szukać tutaj spełnienia, które naprawdę znalazłam.
Te myśli Jana Pawła II kontynuowali papieże Benedykt XVI i Franciszek. Dlaczego jest to ważne, aby otwarcie dziś o tym mówić?
Pani wspomniała o geniuszu kobiety. Papież Jan Paweł II użył go w bardzo takim konkretnym znaczeniu. Wskazywał na to, że jesteśmy dzisiaj społeczeństwem, które jest niezwykle rozwinięte technologicznie i istnieje niebezpieczeństwo, że my w tym naszym zachwycie nad technologią zgubimy człowieka. I tutaj papież apelował i pisał pięknie o tym, że cały Kościół oczekuje objawienia geniuszu kobiety, wskazując na to, że przede wszystkim chodzi tutaj o to, aby ochronić w człowieku wrażliwość. Kobieta ma odwagę być wrażliwą, a to jest dzisiaj towar deficytowy.
Dziękuję pięknie za rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Zawierzając Ci, o Matko, świat, wszystkich ludzi i wszystkie ludy, zawierzamy Ci także samo to poświęcenie za świat, składając je w Twym macierzyńskim sercu. O serce niepokalane, pomóż przezwyciężyć grozę zła, która tak łatwo zakorzenia się w sercach współczesnych ludzi. Zła, które w swych niewymiernych skutkach ciąży już nad naszą współczesnością i zdaje się zamykać drogi ku przyszłości. Słowa te wypowiedział Ojciec Święty Jan Paweł II 25 marca 1984 roku, kiedy na wyraźną prośbę Matki Bożej z Fatimy zawierzał świat jej niepokalanemu sercu. Ojciec Święty, świadom przesłań fatimskich, świadom tego, co może dziać się na świecie, jak wielkie zło zaczyna, jak sam powiedział, zakorzeniać się w sercach ludzkich, prosi o pomoc Maryję. Dlaczego akurat Maryję? Właśnie dlatego, że ona zmierzyła się z samym sednem zła, stojąc pod krzyżem Syna na Golgocie. Jak mówi jeden z poetów, Maryja stała pod krzyżem Jezusa w morzu nieludzkiej nienawiści, w samym epicentrum zła, w samym środku tego, co jest najbardziej niebezpieczne, najbardziej bolesne, co przebiło jej serce siedmioma mieczami. I właśnie ta dzielna niewiasta, ta kobieta, która w Apokalipsie, jak czytamy, zdeptała głowę szatana, zdeptała głowę złemu, jest latarnią prowadzącą ludzkość w największych ciemnościach, jakie mogą ją spotkać. Wszyscy dobrze znamy wątki, czy też relacje, związki Jana Pawła II z Maryją. Związki te rozpoczynały się od dzieciństwa, od jego częstych wizyt w kalwaryjskim sanktuarium. U stóp Matki Bożej Kalwaryjskiej został przez własnego Ojca zawierzony jej sercu. Dlatego nikogo z nas nie dziwi to, że Ojciec Święty wybiera za patronkę zawierzenia świata właśnie Maryję. Maryja, widząc, rzeczywiście oglądając oczami ukrzyżowanie swojego Syna, oczyma duszy patrzy dalej. Widzi dzisiaj, ale w swoim sercu ogląda już jutro. Ona jako jedyna przechowała wiarę w zmartwychwstanie, a więc przechowała wiarę w to, co będzie.
Dlatego papież, zawierzając świat Matce Bożej, uczy nas patrzeć dalej. Nawet jeżeli teraz widzimy jakieś ciemności, to Maryja uczy nas wypłynięcia na głębie zwycięstwa Chrystusa.